Dzień dobry, Polsko! Dzień dobry, nasza piękna i wspaniała ojczyzno! Dzień dobry, dzień dobry! Co tam słychać w ten piękny, jednak niestety pochmurny dzień? 12 stopni u nas w Świnoujściu o poranku. 12 stopni, no to szału nie ma, ale my tu nie o pogodzie, nie o pogodzie, a o panu, który po prostu, no mnie wczoraj rozśmieszył do łez. Mnie wczoraj rozśmieszył do łez. Pan Donald Tusk, niemiecki kamerdyner, niemiecki polityczny kamerdyner, on mówi, że będzie zamykał granice z Niemcami. Typek, typek po prostu, nie powiesz inaczej, typek, który wiedział o tym, że Niemcy chcą zrobić kontrolę na polskiej granicy, wiedział o tym dużo, dużo wcześniej, oczywiście się nie pochwalił, bo mu kanclerz Niemiec oznajmił, że tak będzie i on oczywiście posłusznie, jako niemiecki pucybut polityczny, główką machał i mówi tak o, dobrze, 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 jawohl. To jest przerażające, jak oni wciskają ludziom głupotę i kłamstwo po prostu w serce. On będzie zamykał granice z Niemcami, bo on nie pozwoli na wjazd imigrantów z Niemiec do Polski. Człowieku, przecież ty jesteś lokajem niemieckim. Ty jesteś niemieckim lokajem politycznym. To Niemcy cię tutaj postawili. I to Volksdeutsche wybrali cię na premiera tego kraju. Tak uważam. Tak to uważam. Tak to właśnie obserwuję i tak uważam. Jesteś po prostu niemieckim namiestnikiem tutaj. Nikt rozsądnie myślący nie uważa cię za premiera polskiego rządu, tylko za niemieckiego namiestnika. I ty tutaj masz wykonywać polecenia Niemców. I Niemcy ci nigdy nie pozwolą zrobić takiego numeru, co zrobił Pinokio. No ale wracając do tematu. Panie Tusk, takie numery, że pan będzie zamykał granice z Niemcami, bo oni chcą tu wrzucać nam imigrantów, to pan nie rób tutaj takich numerów. Nie opowiadaj takich głupot, no bo przed wyborami to się nikt na takie jaja nie nabierze. Nikt na takie kłamstwa się nie nabierze. Pamiętajcie, żeby nie używać słowa fake news, tylko pisać kłamstwa. Kłamstwa. Bo już mówiłem o tym wczoraj, ale powtórzę. Słowo fake news stworzono po to, żeby takie powiedzieć, że to jest takie małe kłamstewko, takie nieduże. Nie ma czegoś takiego jak małe kłamstwo. Kłamstwo to kłamstwo. I tyle.
Tak, panie premierze, tak, panie premierze. Pan po prostu, czy namiestniku powinienem mówić, może bardziej. Pan po prostu chce zrobić ludzi w ciul. Niech pan nie opowiada o tym, że będzie pan tutaj cokolwiek zamykał, bo nie ma pan po prostu takiej mocy sprawczej. Niemiec do pana zadzwoni, tupnie nogą i będzie po sprawie. Niemiec zadzwoni, tupnie nogą i będzie po sprawie. Nie będzie tam żadnego opowiadania o tym, że to tam dla dobra Polski, bo my tutaj mamy obronę naszych granic czy coś. Nie. Panie Tusk, pan wykonuje tylko i wyłącznie polecenia Niemców. Tak to widzę, tak to obserwuję i według mnie taka jest prawda. Zresztą nie tylko według mnie. Pan posłucha ludzi na ulicy, co o panu mówią. O tym, jakim jest pan zakłamanym człowiekiem. Pan w życiu prawdy nie powiedział. Pan od kiedy przejął polityczne stery naszego kraju, prawdy nie powiedział. Ja przynajmniej do takich informacji nie dotarłem. Nie dotarłem. To jest niesamowite. Ręce z nogami opadają. Premier polskiego rządu okłamuje swoich obywateli i to jeszcze w tak bezczelny sposób. W każdym bądź razie trzymajcie się, miłego dnia, rozglądajcie się, nie dajcie się manipulować, nie dajcie sobie wmawiać niektórych rzeczy do głowy, które nie istnieją. No i przede wszystkim weryfikujcie wszystko to, co mówią politycy, oceniajcie ich, głośno mówcie o tym, kiedy kłamią, niech wszyscy dookoła wiedzą, że wy wiecie. Bo jeżeli my będziemy nad tym przechodzili do porządku dziennego, politycy nas okłamują, a my udajemy, że się nic nie stało, nie mówimy o tym, więc oni myślą, że jest okej. I wciąż, i ciągle, i bez przerwy, i będą nas okłamywali. Dobra, trzymajcie się, miłego dnia, pięknego dnia. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujscie.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.